Nie no, idźcie stąd,
Kto jest impostorem?
Sam nexe, grajcie, grajcie, sam nexe, sam nexe.
Teraz mamy czas przerwy.
Ktoś Słyszałem.
Dziękuję.
Dobra,
No nie skip, tylko dajmy te minutę czy dwie.
Ja bym go popilnował, no skipnijcie!
Ja bym go wywalił.
O, bez kitu zróbcie to, o, to by było spoko, to zgadzam się, ale...
No chyba, że chciał go popilnować po prostu i go
No to możemy go kiknąć i gramy, nie?
Nie, no nie, Nie, no to już będziesz bardziej szmaciarski niż to, co on zrobił, no skip po prostu.
Radzą 9 miesięcy!
Na siebie zagłosowałeś?
Nie zachowujmy się gorzej niż on.
Opowiem ci krótką i bardzo pasjonującą historię. Pierdolnąłem mi z klika.
O nie, najgorzej.
Ale że to już 9 miesięcy
A najgorsze jest to, że ja nawet tego nie wiedziałem, dopóki na czacie nie napisali, co ja odjebałem.
Dziękuję, Radziu. Mua.
To zastanawiam, kurde, przecież zagłosowałem na Mandzie, o co wam chodzi?
Dałeś w tym momencie film Mandziowi, ugrałem grę sam.
Oczywiście, że taki poleci film, oczywiście, że poleci.
No,
O tak.
Tragedia.
Tutaj nie ma innej opcji. Kurde, chciałem w poprzedniej rundzie zrobić to, co Nexe mówił.
To dalej aktualne.
No teraz się niestety tego nie zrobię. <laughs> Ktoś go chciał wyrzucić.
No i git. Kim jest VGZ? To streamuję. Dobra, ja nie jestem impostorem, nie jestem impostorem, nie jestem impostorem. No.
Chcesz coś z Avonu?
Dawaj mgiełkę arbuzową.
Co chcesz?
Mgiełkę arbuzową. Jakie zadanie robisz, Mitrix?
Kręciołki, wiesz?
To ja też zrobię.
Skocz do venta, jak jesteś impo.
Pa. Nie powiesz nikomu?
No jasne, że nie.
Chodź.
Ej, co chcesz z Avonu?
No. O kurde, widziałeś to? Zgłaszamy?
Szukamy mordercy.
Szukamy mordercy.
Ja wiem, że
No to masz pytanie, gdzie idę. Masz odpowiedź.
Ogólnie szukaliśmy mordercy z wpadką, bo...
O, ja już wiem!
Nie,
Zakładam, że Nexe nic nie widział.
Bo ja wpadce oferowałem coś z Avonu, chciała różową mgiełkę, ale nie miałem...
Arbuzową, arbuzową.
<laughs> Mandzio, tyle pograłeś.
No chciałeś mieć 2 minuty, to masz.
A gdzie ciało, Mandzio?
Pod elektrykiem.
A przed chwilą Nexe wbiegał do admina.
Nexe, co się stało? Co się Nexe stało, że z Mandzia
No,
Przed chwilą wbiegł do admina.
opuściłeś?
No ja, on biegł do elektryka, stwierdziłem, że nie zrobiłem żadnego zadania, poszedłem do admina, no ale nie zabiłem go.
Aha, bo ja właśnie chciałem...
Ale śmieszny tryb chat, ale śmieszny.
Że mam iść, bo to ważne spotkanie i nagle Mandzio nie żyje?
Nie, Nie, Kuki, ja chciałem powiedzieć do waszej trójki tam, nieważne co się za chwilę stanie, to nie ja, uwierzcie mi. To chciałem powiedzieć.
Ej, bo jak macie takiego room size'a na końcu tęczy, nie? To my z Zachą szukaliśmy tego w wencie.
A to nie jest krasnoludek?
No room size'a w wencie. O, no krasnoludek.
A to nie jest skrzat?
Ten, co złoto kradnie.
O,
No, to skrzat, no.
Znaczy ja mam tylko jedno pytanie na tę rundę VGZ. Skąd przyszedłeś jak ten? Spotkaliśmy się nad konsami.
Teraz z góry przyszedłem.
O, dropią mi klatki.
Chciałem pójść za chłopakami, ale poszedłem.
No
Ej, Zaha, właśnie, bo ty wybiegałeś z elektryka, nie było ciała już?
Ja wybiegałem z elektryka, chłop mi powie.
Cześć i ten.
No byłeś z nami, czy nie?
Nie.
No byłem z wpadką i ktoś jeszcze był.
Ja byłem.
Nie.
Mitrix, okulary.
Zaha stoi na
A, dobra.
No, ktoś wybiegał. Junior chyba.
Ja byłem i pobiegłem do kamery i widziałem, jak
A,
To nie Mitrix.
Nexe przed chwilą biegał od strony storage'a do admina.
Tak było.
Tak było.
To prawda, nie bronię się, ale to nie byłem ja.
Tak było.
Ja go nie ruszyłem.
No dobrze.
To tam sporo osób faktycznie potem przyszło.
Stuku puku do wentów.
To przepraszam. I missed Colette.
Mogę za to wylecieć, nie ma problemu.
Nieźle.
Dobra.
Żegnam Nexe.
Mitrix, przyjacielu, co robimy?
No nie wiem.
Ja z nim nie czekaj, Wpadka, wiesz co on wcześniej zrobił?
VGZ nie zabijaj Mitrixa. No.
Dwa razy w pierwszej rundzie mnie przyszedł zabić.
Chodź do magazynu Avonu.
Jeszcze zagadywał mnie, żebym pomógł mu specjalnie robić upload. No i przyszedł i mnie zadźgał jeszcze w trakcie robienia tego uploadu.
No, niesamowite.
A teraz ty będziesz się skanował?
Nie, ja
A, to okej, to my idziemy dalej.
Dobra.
Chcesz go dziabnąć?
Nie.
Okej. Na. Zobaczymy, czy jest tu kurier. Nie ma kuriera.
Ej, weź popilnuj.
O, ty, jak ty się tu znalazłeś VGZ?
Weź popilnuj. Popilnujcie drzwi. Ja sprawdzę, co się dzieje w tamtych pomieszczeniach, dobra?
Okej.
Mordo!
Dobra, git.
Jak tam?
Kuki nie żyje.
Było spoko?
Fajnie, Kuki nie żyje.
A, okej. Siema VGZ.
Jak ci idzie powtarzanie?
Nie mów!
Cześć Junior. Wiecie?
Trzeba go dogonić.
Ty, gdzie jest ciało, the fuck?
No, nie, no chyba sobie żartujecie, że akurat kończyłem robić Simon. Ja...
Dobra, sprawa jest...
No
Tyle czasu jeszcze się machnąłem na początku.
Znaczy,
Ej, to mógł być Nexe, bo jest jeden frag tylko przez cały czas.
Tak, jest jeden frag, ale ten frag, on padł już jakieś, no dawno temu w sumie i Kubok go pilnował.
Tak.
A ja poszedłem sprawdzić, czy ktoś przy kamerze się nie kręci. Jedynymi osobami był tam VGZ, który mówi, że właśnie mu zepsuliśmy Simon Sesa oraz wpadka. Która stała obok.
Dobra.
Jeszcze Mitrix mnie pilnował jeszcze cały czas.
Nie no, ja byłem z VGZ.
Jeszcze Mitrix był z nami.
Tak.
Tak.
Ja byłem byliśmy w trójkę cały czas.
Ale nie cały czas. Ciebie tam nie było w momencie, kiedy ja tam wszedłem.
Był, tylko on poszedł na górę na cyferki chyba.
Byłem.
Dobra, od razu jak ktoś... Nie, ja Ja byłem cały czas po prawej stronie, nikt mnie nie widział.
Bo my wchodziliśmy razem do reaktora w trójkę.
Wierzę ci. Widziałem cię.
Ja byłam z Mitrixem cały czas po lewej stronie, potem przyszedł nas VGZ i byliśmy cały czas w trójkę już od ponad połowy rundy.
Tak, dokładnie. I szukamy magazynu
To ja bym chciał...
No właśnie, połowy rundy, a w połowie rundzie padł kill.
To ja bym chciał zadać jeszcze... Znaczy, to ja powiem jeszcze...
Tylko że my dosłownie od praktycznie samego emergency, znaczy no ostatniego vote'a trzymamy.
Ale czy ktoś przyszedł do was od strony Elektrikala? Znaczy nie Elektrikala, tylko kamer.
No tylko ty, Junior.
Junior, ty przyszedłeś.
Kamer!
Nie.
No nie wiem, siedziałam w
No nie.
No ja przyszedłem, ponieważ szukałem, kto wyszedł z venta w kamerach, z
reaktorze, no to ty przyszedłeś.
Nikt nie przyszedł z kamer.
Elektrikala.
Podejrzane.
Dobra, powiem wprost. Chłop uprawiał stanie z gwiazdami w elektryku, no na zwłokach.
No bo pilnował tego ciała przyszedł ze mną z admina.
Ja bym na niego zagłosowała.
A.
Nie, skipujcie.
Grzałeś.
Ja zagłosowałem na skip.
Skip, skip,
No to go skip.
Czyli tak, Zaszka sam, Junior, Birtek, Kubox, okej.
Ale to imo jest albo wpadka, albo VGZ, albo...
Tak, we trójkę.
Albo ktokolwiek z lobby.
Ja byłem cały czas po prawej stronie.
A czemu nie Mitrix? Mitrix też był po lewej stronie.
Komunikacja, Junior, my się komunikujemy, żeby nie robić tych zadań.
Do wentów, do wentów, do wentów.
Czemu wy się cały czas kłócicie?
Dobra, Mitrix, co robimy? Ja już robiłam to zadanie.
Co ty robisz? A, dobra.
Nie rozumiem.
Halo.
Halo?
Halo.
Impostor w vencie, give me a sign.
Halo?
Halo?
Give me a...
Okej, nie to nie.
O, szybko elektryk, elektryk jest ciało, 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 ciało.
Jest ciało?
Ciało, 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 ciało. O,
Czemu Mitrixa zabiłeś?
Wpadka!
Hej! Cicho! O kurde, reaktor.
Oho.
Zaha!
O kurde.
Dobra, wpadka wyleciała z wenta przed chwilą.
Nie!
A potem...
Dobra, ja mam Ja mam inne pytanie, mam inne pytanie, mam inne pytanie.
Zaha wyleciał. Włączył się reaktor i chciałam powiedzieć do reaktora, a ty uciekałeś od niego.
W momencie włączenia reaktora.
Ja byłam w security i Zaha tam przyszedł skądś i jak włączył się reaktor, to ja chciałam być na reaktor, a on zaczął uciekać ode mnie. Ja powiedziałam, zobacz reaktor, a on poszedł w inną stronę.
Dobrze,
Czyli wpadka była w security. Zaha przyszedł do security, a Birtek, gdzie ty byłeś?
No to teraz powiem tak, Zaha wychodził z elektryka, więc to by się zgadzało, że przyszedł na security. Ja z elektryka poszedłem na prawo robić questy, zrobiłem sobie ładne kółeczko po prawej stronie, w tym momencie jestem w kafeterii.
No to by się mniej więcej zgadzało z tym, co widziałem na adminie, aczkolwiek mogłeś tamtędy pójść po zabójstwie.
Ale dobra, to jeszcze raz powtórzę moją część historii. Biegam do security, widzę wpadkę biegnącą od venta.
Ja stałam...
Nie widziałem, żeby się ruszył vent, ale widziałem, że biegła od strony venta.
Nie, bo ja sprawdzałam wenty.
Daj mi skończyć. No i sprawdzała wenty, po czym powiedziałem, wpadka, wracaj do tego venta.
Czy się nie ruszają?
I ona włączyła reaktor i powiedziała, o, reaktor się włączył.
No bo się włączył i myślałam, że go naprawimy razem. Ja nie wiem, naprawdę nie wiem, Zaha, o co ci chodzi. Stałam sobie w takim miejscu, w którym się sprawdza, czy się nie ruszają wenty. Wenty się nie ruszały. I ty przyszedłeś do mnie i włączył się reaktor i myślałam, że pójdziemy naprawić reaktor, a ty zacząłeś spierdzielać.
Ja nie chcę stać obok ciebie, wpadka.
Imo wpadka ma w jednym rację, wenty się nie ruszały, bo stałem na adminie i nie było skoków wentami.
No właśnie.
Także ja proponuję, no nie wiem, no ja głosuję na Zachę, no.
No to grał Zaha.
Ja dziękuję.
Nie!
KPP, no nie mogę.
Klirowałem za.
Jasne!
Ale że ty mi Mitrixa zabiłeś!
Ej, ja myślałem, że dosłownie to był call do double killa.
Dziękuję, dziękuję naprawdę.
Wiesz co, ja tak od razu spanikowałem i od razu
Ale